Co zadziwiło Marylę Cuthbert? Gdy tylko Mateusz otworzył drzwi, Maryla żwawo ruszyła w jego stronę. Kiedy jednak spostrzegła niedużą, dziwacznie wyglądającą postać w brzydkiej, krępującej ruchy sukience, obdarzoną płomienno-rudymi warkoczami oraz parą oczu promieniejących nadzieją i oczekiwaniem, stanęła jak wryta. Ależ Mateuszu, kogoś ty ze sobą przywiózł? Wykrzyknęła. A gdzie chłopiec? Nie było żadnego chłopca. Odparł z rezygnacją Mateusz. Przyjechała tylko ona. Ruchem głowy wskazał na dziewczynkę, uświadamiając sobie nagle, że nawet nie zapytał, jak jej na imię. Jak to nie było chłopca? To niemożliwe! Upierała się Maryla. Przecież daliśmy znać pani Spencer, że chcemy chłopaka. Niestety nikt inny nie przyjechał oprócz niej. Pytałem naczelnika stacji. Nie było wyjścia, musiałem ją zabrać do domu. Nie mogłem przecież pozwolić, aby tam została, bez względu na to, kto tu zawinił. A to ci dopiero ładna historia! Wykrzyknęła Maryla. Dziecko bez słowa przysłuchiwało się całej rozmowie. Jego oczy wędrowały od jednej do drugiej osoby, aż wreszcie całe ożywienie i radość znikły z twarzy dziewczynki. Nagle w pełni pojęła sens wypowiadanych słów. Upuściła na podłogę swoją drogocenną torbę i skoczyła do przodu, kurczowo zaciskając dłonie. Nie chcecie mnie! Krzyknęła. Nie chcecie mnie, bo nie jestem chłopcem. Mogłam się tego spodziewać, jeszcze się nie zdarzyło, żeby ktoś mnie chciał. To było do przewidzenia. Mój sen był zbyt piękny, aby mógł dłużej trwać. No i co ja mam zrobić? Chyba się zaraz rozpłaczę.